Dobra, bo już się zbieram i zbieram tyle czasu. Dziś nastąpi ten dzień, że pokażę wam, jaką furę dostałem. Powiem wam, co tam się u mnie pozmieniało. O, tak się w boju prezentuje moja nowa fura. No taka, mówię, nie taka nowa, ale nie taka stara też. Tu mamy belt, tak zwany langband. I gdzieś tam dźwig nie może sięgnąć, to sobie do kibla daję, o. To sobie mogę podnieść. Dość wysoko, jak nie jest rzadki beton, to dość wysoko można podać. O, tu się składa. Tu są te dodatkowe 4 metry. O, tu mam pilocik. Trochę musiałem go wyczyścić, bo zabetonowany cały był. No i tak to wygląda. Z reguły jakieś takie płyty się zalewał tam. Wcześniej zalałem taki kawałek jakiegoś fundamenciku. I resztę daję do kibla, jeszcze jeden kibel i spadówa. No. O, tak to wygląda z drugiej strony. Sobie mogę o kręcić. Żebym coś nie zahaczył. Nie, full control. Full control. Dopóki czegoś nie rozpierdzielę. <laughs> No. O, tak się przejeżdża. <laughs> Na rozłożonym. No nie rozłożonym, tylko kawałek muszę przejechać i nie chce mi się rury składać. Więc sobie wypuszczam tutaj do przodu bardziej. Rurę zostawiam i sobie jadę. Kawałek tam można tak jeździć, nie po ulicy. <laughs> Dobra, otwieram, muszę otworzyć sobie bramę.
No i dobra, czy się stoi, czy się leży, stówka się należy. Coś im się tam szalunek rozwarstwił i stoję. Każde 15 minut to dla mnie jest ekstra pieniądz. Ja mogę stać. Pasuje.
Woda się leje z tyłu.
Dawaj, kurwa! Poszedł! Jeb fabrykę! A podobno dyskoteki zamknięte. Heh. A tu disco ponad wszystko.